Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo kropka net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W tych latach produkcji Mercedes zastosował zestaw modułów, które po trzydziestu latach lubią się posypać jak domino. Objawy są proste. Szybsze błyskanie, brak kliknięcia pod deską, albo kompletna cisza na wskaźniku. Najczęściej winowajcami są zużyte przekaźniki kierunkowskazów, bezpieczniki ceramiczne z korozją i zesztywniałe żarówki. Zacznij od wyłączenia akumulatora, by uniknąć zwarcia w instalacji dwunastu woltów. Następnie zdejmij osłonę pod kolumną kierownicy. Wystarczy poluzować cztery wkręty Torx i delikatnie opuścić plastik. Zobaczysz tam czarny, spory moduł z klapką. To właśnie centralny układ sterujący kierunkowskazami. Odłącz wtyczkę z żółtą zatrzaskową blokadą, wyjmij starą jednostkę i wsuń nową z zestawu. Powinna pasować jak oryginał. W tym samym czasie warto wymienić obie żarówki klaksonu i przetestować kostkę, bo zazwyczaj nagrzewa się razem z przekaźnikiem. Po złożeniu podłącz akumulator, włącz zapłon i sprawdź lewy i prawy kierunek oraz awaryjne. Jeśli słyszysz równomierne klikanie i zegar pokazuje poprawny rytm, oznacza to, że zestaw działa. Gotowe części kupisz bez wychodzenia z domu, wystarczy wpisać V I N na enimo kropka net i wybrać zestaw dopasowany pod Twoją specyfikę rocznika tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo kropka net. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.